Matko, ile tych zadań! Poniedziałek zadanie, wtorek zadanie, w środę zadanie, czwartek zadanie, piątek zadanie. I jest jeszcze sobota i niedziela. A wy w społeczności też mi napiszcie, czy macie tak dużo zadania. I zostawcie łapkę w górę. Co tutaj? Dzieci urządziły zawody w celu piłeczek do kosza za...
Michasia, i jak tam zadanie?
Nawet mi nie mów, ile ci było zadania. Ciągle, ciągle w kółko te zadanie.
No cóż, to jest szkoła. Pamiętaj, że to dopiero początek września, a tego będzie jeszcze więcej.
No codziennie są te zadania, już się nie mogę wyrobić. Już mam coraz mniej czasu dla siebie, wiesz, ile jest tego zadania.
No ja wszystko rozumiem, też to przerabiałam, chodziłam do szkoły. A w ogóle to pokaż to zadanie. Ach, to znowu matma. Dzieci by urządziły zawód. No to trzeba teraz podkreślić jakieś dane, które posiadasz, prawda? Mhm. No i będzie nam wtedy łatwiej, jak już podkreślić pewne rzeczy.
I tak.
Co my wiemy już w ogóle z tego zadania? Pokaż, no pokaż jeszcze tutaj. Tak, dobrze. No i robimy obliczenie.
To czyli tak.
Dzieci urządziły zawody w celowaniu piłeczek do kosza. Za każdy trafny rzut przyznawały 3 punkty. Mhm.
A łatwizna to będzie 6 razy 3 równa się 18. I 8 razy 3 to jest 24.
No i popatrz, zadanie zrobione. Wystarczy jeszcze napisać odpowiedź. Jakie było pytanie?
Ile można zdobyć za 6 takich rzutów, ile za 8?
No to odpowiedz. No dobra, matma zrobiona prawie. A masz coś jeszcze?
No już polskie zrobiłam, więc już nic nie muszę robić.
No to może pokaż jeszcze, sprawdzę tak na wszelki wypadek, co? Żeby nie było potem niespodzianek. Bo wiesz, na początku roku złapać złe oceny to zła wróżba.
No co to, ale w klasie były złe oceny i nic nie było.
No może i tak, ale zobaczymy pod koniec semestru, jak wypadną na wynikach semestralnych.
No.
A wy dostaliście już jakieś dobre oceny? To koniecznie dajcie łapkę w górę.
To wtedy będę wiedziała, że już macie dobre oceny.
No właśnie. No to pokaż mi jeszcze ten polski. O, gruszka, gruszeczka, śliwka. A, zdrobnienia robiliście.
Tak.
O, jakie fajne rymowanki wymyśliłaś. Mam gruszeczkę na mojej bluzeczce. A, widzę, że musiało się zrymować, co? Fioletowe śliweczki wkładam do miseczki. No, powiem ci, że bardzo fajnie to zrobiłaś. Podoba mi się. Ciekawe, czy pani się spodoba.
No, mam nadzieję.
Dobra, to słuchaj. Kończymy to. Spakuj się teraz do szkoły, żeby rano, wiesz, nie było. Już miałaś nauczkę, że pakujemy się.
Dzień wcześniej.
No mam nadzieję, że wy też pakujecie się dzień wcześniej do szkoły.
Ciekawe, jak mama zareaguje na tą ocenę z zadania, którą robiliśmy oczywiście razem. Zobaczymy.
No, siadaj.
Cześć, mamo. To gdzie teraz jedziemy?
No, cześć, siadaj. No, jedziemy do sklepu.
Okej.
Jak tam w szkole było?
W szkole było fajnie.
No, a jak tam to zadanie z matematyki, które robiłyśmy razem? Już ocenione?
No pewnie będziesz zaskoczona.
Ciekawe jak, aż tak dobrze wypadło?
W domu ci pokażę.
Dobra, no to jedziemy, weź tam moją torbę, daj. Wrócimy do domu, to mi pokażesz zeszyt.
Okej.
A co tam robisz ciekawego, Michaśka?
A nie, czytam książkę.
Dobra, muszę sobie przypomnieć, co tam miałam kupić, mam na liście. A dużo masz zadań dzisiaj?
No znowu trochę jest, no jak wiesz.
To już chyba teraz norma. Cóż, szkoła.
Na wakacje było tak fajnie.
No wakacje się skończyły, czas wrócić już do szkoły, ale nie martw się, już nadchodzą kolejne. Ferie niedługo.
No, dzięki, dziękuję za pocieszenie.
Jesteśmy na miejscu. Michaśka, jak zaparkujemy, schowaj plecak do bagażnika, żeby tutaj nie stał, nie leżał.
Okej.
I idziemy na zakupy, tylko żebym wszystko kupiła, bo czasami mi się zapomina. Dobra, idziemy. Dobra, chodź z tym plecakiem.
Okej.
Pakujemy ten plecak.
Okej.
Wiesz co, aha, jeszcze muszę iść po bilet do parkomatu.
Okej, to ja ci wezmę, to czyli tak. Trzeba to na początku.
Ojej, jeszcze nie brałam tutaj parkometru.
Okej.
To 2 godziny się wyrobimy.
No pewnie.
Dobra, bierzemy, jest już.
I to bilecik.
Dobra, idziemy za szybę go włożyć. O, szukam papieru śniadaniowego.
Papier śniadaniowy. Okej, jeszcze nie pokażę.
Papier.
O, ja wziąłem już.
Czekaj, 50, dobra, to mi wystarczy jakieś woreczki.
Jakieś
O, torebki tu są takie śniadaniowe. A tu jest jeszcze taki. Ojej, ale ten jest, nie, ma mniej arkuszy. Dobra, biorę. O, SMS mi przyszedł. Przytrzymaj, Miśka.
Okej. Mamo, ale wiesz, że pakowanie w papier jest ekologiczne?
No wiem, właśnie dlatego nie biorę torebek foliowych.
Co tu przyszło?
No a kto tam właśnie pisze?
O, jakaś wiadomość z Librusa. Dobra, muszę odczytać.
No to teraz pewnie się dowiesz, jaka ocena.
Co? To ty za to zadanie z matematyki dostałaś 1. No teraz wyświetla mi się ocena. Zadanie tekstowe matematyka 1.
No co ty, przecież ja nie dostałam jedynki, tylko piątkę.
No zobacz, sama, 1, matematyka.
Co? Ale przecież dostałam piątkę.
No sama widzisz, że jest wpisane, ja tego nie zrobiłam.
A może się pani po prostu pomyliła i za chwilkę da nową ocenkę.
Dobra, Michaśka, to mi coś nie pasuje. Muszę napisać wiadomość do pani i poprosić o wyjaśnienie.
No dobrze, no to pisz, pisz.
Bo jest coś nie tak.
Mamo, ale jak mogłam dostać jedynkę? Przecież my razem robiłyśmy zadanie.
No właśnie dlatego mnie to dziwi, bo wiem, że robiłyśmy zadanie, a tutaj jedynka przyszła. No to jest niemożliwe. Dobra, idziemy. Napisałam do pani, załatwiam swoje sprawy i czekamy na odpowiedź teraz.
Okej.
A mam nadzieję, że pani mi to szybko wyjaśni. Nie no, początek roku szkolnego i już jedynka.
Ale mama ci mówi, że dostałam piątkę.
Bardzo mnie to martwi, no ale mam nadzieję, że to się wyjaśni. Dobra, idziemy do kasy.
Mama, pani ci odpisała?
Czekaj, właśnie nie wiem, chyba nie. Nie, nic nie przyszło, także jedziemy do domu. Może jak przyjedziemy, to akurat coś napiszę.
No okej.
Ale mam nadzieję, że to na pewno się wyjaśni, bo jestem poddenerwowana. Gdyby to była jedynka, bardzo by mnie to zasmuciło, bo jeszcze cały rok szkolny.
No i co z tego? Przecież i tak to można poprawić, ale ja ci mówię, że to nie jest jedynka, to jest piątka.
No mam nadzieję.
Mhm.
Dobra, jedziemy.
Mamo, to ja ci zaraz pokażę, że to nie jest prawda.
No zobaczymy, bo pani jeszcze nie odpisała.
No to nawet może nie będziemy musiała odpisywać, bo dostałam piątkę. I zaraz ci pokażę.
No proszę, czekam.
Gdzie jest ten zeszyt?
No proszę, słyszę, że nawet zeszytu nie masz, a przecież jeszcze razem robiłyśmy zadanie.
No proszę.
No rzeczywiście, jest piątka. No może na innej stronie to jest.
Nie, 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 nie ma.
To bardzo dziwna sytuacja, bo przecież wiem, że na Librusie była jedynka, a tu, no przecież pani to pisała, że tutaj jest piątka. Coś mi tutaj nie pasuje.
Przecież mówiłam ci, że pani się pomyliła. Na pewno. Przecież to nie ja, może jakiś inny uczeń dostał. Każdy się może pomylić, nawet pani.
No ja wiem, że może się pomylić, ja też się w wielu rzeczach mylę, ale dziwne, że mi jeszcze nie odpisała na tego maila.
Na pewno, spokojnie. Jeszcze odpiszę. Może później.
No dobra, no to co, no to będę czekać. No niesłusznie cię posądzałam, że dostałaś jedną jedynkę, z tego wynika. Ale jakby co, jeszcze czekam na maila od pani.
Ale Na marginesie, to przecież my to robiłyśmy razem te zadanie.
No właśnie wiem, no też się tak zdziwiłam, że coś jest nie tak. No tu piątka, a w Librusie jedynka. O, przyszło powiadomienie na SMS-a dostała. Może to z Librusa? Zaraz zobaczę. Jest!
No i co, i co?
No faktycznie, pani poprawiła ocenę. Aha, i napisała, że przeprasza za pomyłkę. No zobacz.
Mhm.
Widzisz?
No widzisz, miałam rację.
No, miałaś rację, także przepraszam.
Nie szkodzi, to każdemu się tak zdarzy.
No to dobra, to piąteczka na zgodę i idź robić teraz resztę zadań.
Okej. I tak się właśnie skończyło nieporozumienie z jedynką. A jak film wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i do następnego odcinka. To na razie, pa!